Właśnie dzisiaj była w Warszawie czołowy polityk CDU właśnie, pan McAllister. A z nim też rozmawiałem na ten temat. On tylko powiedział tak absurdalne tezy, tak absurdalne rzeczy, że nawet nic nie można powiedzieć na ten temat. I to trochę jest odpowiedź na <laughs> drugie pytanie, jak inne partie chcą walczyć z AfD. Właśnie w ten sposób. To nie znaczy totschweigen, ale po prostu nie zareagować na każdy drobiazg, co one przedstawiają. Po zasadzie to byłoby trochę, mielibyśmy ten sam problem, co teraz ma Cameron w Wielkiej Brytanii, czyli jest tam skrajna antyeuropejska partia UKIP i co chwilę powiedzieli, że tego i tego nie jest dobrze w Brukseli albo z Unią. No i Cameron powiedział, że nie, nie macie rację, ale oczywiście trochę, trochę tak, ale w zasadzie nie. I w ten sposób coraz, coraz bardziej był pod presją i nie można walczyć <laughs> z takimi argumentami, bo zawsze ten, który jest tak zasadniczo krytyczny, który w ogóle nie szuka kompromisu albo rozwiązania, tylko chce w zasadzie, może nie powiem zniszczyć, ale w zasadzie wychodzić i nie współpracować tam, nie można wygrać argumentami. A więc z tego powodu
Panie ambasadorze, ale to jest hasło pani Merkel, keine Alternative. To nie oni mówią keine Alternative, to jest skrajne. Nie ma alternatywy dla euro.
nie, bo pani Merkel oczywiście czasami jak przedstawiła tam swoje projekty, powiedziała, ale to były konkretne projekty, konkretne rozwiązanie i parlament musiał głosować za albo przeciw, czyli ciągle. Nie jest tak, że pani Merkel prowadziła politykę mówiąc, ja wiem i ja tam idę i nie ma dyskusji, nie? A więc dyskusja zawsze była i parlament, i posłowie bardzo, bardzo...
Nie no, ale szczególnie w Busbach się doświadczył, jaka jest dyskusja.
Słucham?
Czy szczególnie Wolfgang Bosbach, kiedy usłyszał shut up od Pofale, tak, to.
Tak. Tak. Inne pytanie, Energiewende czy misja niemiecka. Pod tym względem może tak, że oczywiście jest głębokie przekonanie w Niemczech, które tworzyło się dekadami nawet, że naprawdę istnieje zagrożenie, że musimy w zasadzie uratować klimat i coś z tym robić. Z tego powodu w ogóle zaczęliśmy z tym wszystkim. Ale to nie znaczy, że to jest jedna, jedyna możliwość, jak coś robić. Tylko jak Odbyła się katastrofa w Japonii i jak wtedy przyspieszyliśmy decyzję, żeby wychodzić z energii nuklearnej, bo zasadniczo już była decyzja, że będzie, tylko powiedzieliśmy szybciej, znacznie szybciej i na pewno zrezygnujemy z tego. Oczywiście w tym momencie, od tego momentu jesteśmy pod presją znaleźć alternatywę za to i z tego powodu oczywiście bardzo silnie zainwestowaliśmy też w nowych energiach. Ale w ogóle nie zgadzam się, że to jest, że to zrobiliśmy tylko, żeby lepiej wyeksportować, co pan poseł powiedział, bo są
Nie, nie, nie. Ja powiedziałam tylko, że to się może udać tylko.
Nie eksportować, sprzedawać.
inne kraje, na przykład kraje skandynawskie, Szwecja, Dania, które nawet są bardziej zaawansowane niż my w Niemczech, też mają tą technologię i też są bardzo skuteczne, ale oczywiście tam warunki są jeszcze lepsze niż w Niemczech, bo po prostu tam zawsze wieje wiatr, mają górę,
Dania tak ma, nie?
mało ludzi tam mieszka. Oczywiście w Niemczech już jest nam trudniej i z tego powodu myślę, że pan Schmitz absolutnie miał rację, że każdy kraj naprawdę według swoich potrzeb decyduje. I w Niemczech też jest tak, że mamy kraje, mamy landy, które tak, prawie tak, albo nawet tak samo jak Polska, są zależne od węgla.
No ale są te dyrektywy.
Jest Nadrenia-Westfalia, jest Brandenburgia, Saksonia i w ogóle tam politycy w zasadzie mówią, argumentują tak samo jak w Polsce.
Mamy wspólny rynek krajów, że też mamy chociażby potrzeba.
I w końcu dyskusja dotyczy tylko tematu, czy będziemy w stanie to wszystko zapłacić, to finansować. I pod tym względem w Niemczech teraz widzimy, że nasze rozwiązanie do tej pory, żeby zagwarantować tam inwestorom w nowych energiach naprawdę takie ceny na kolejne dekady, że to był ogromny błąd. I z tego powodu ta energia drożeje strasznie w Niemczech. I na pewno nowy rząd musi rozwiązać ten problem. Ale już nie jest tak, że ta technologia jest taka kosztowna. Wręcz przeciwnie, właśnie, bo my finansowaliśmy już 10 lat albo nawet 20 lat temu wszystkie te energie, kiedy naprawdę były drogie i jeszcze w ogóle nie testowane i tak dalej. Teraz w zasadzie cały świat może wykorzystać tego, bo teraz technologia jest tak zaawansowana, jest o wiele, wiele, wiele tańsza i już Niemcy już w ogóle nie są prawie konkurencyjni.
Chińczycy mają lepsze panele.
Chińczycy Sprzedają teraz panele solarne, bankrutują wszystkie firmy w Niemczech, bo po prostu jesteśmy konkurencyjni. A więc był ogromny postęp w ostatnich latach i z tego powodu z kolei jednak myślimy, że ta Energiewende jest możliwa i nawet nadaje się finansować to. Ale oczywiście na razie musimy trochę, i może bardzo nawet, zmieniać nasze krajowe tam przepisy i gwarancje, bo te dotacje są absurdalne i nawet w Niemczech nikt nie jest w stanie tego zapłacić. Co do Medwiediew, no trudno. Oczywiście, zgadzam się, chyba nikt nie oczekuje w Niemczech w tej chwili, że będzie jeszcze taka wolta czy nowa propozycja, ale oczywiście zasadniczo i pod tym względem może jest więcej ludzi w Niemczech, którzy inaczej myślą niż wielu ludzi w Polsce. Oczywiście dalej czekamy na kogoś albo na jakiś cud, <laughs> albo coś, że tam wreszcie coś się zmienia. I nawet nie chcę tutaj bronić i nie muszę <laughs> bronić SPD wtedy, jak wpisała to partnerstwo strategiczne w umowie, do umowy koalicyjnej, ale nie zrobili to, żeby pomagać aspiracjom rosyjskom, żeby zdominować tam kraje w pobliżu, czy nacjonalizm rosyjski, ale nadzieja była, że przez współpracę Rosja będzie coraz bardziej demokratyczna, coraz bardziej ustawiona na prawo państwa prawa.
Ale to utopia jest.
I niestety do tej pory jesteśmy bardzo rozczarowani, ale jednak myślimy, że warto dalej spróbować.
Jak Amerykanie w Iraku.
A może nie?
Oczywiście nie naiwni i jeśli nie, to nie.
No to chyba nie.
Dobrze. Tak, to ja może, bo pan zgłaszał się tak do głosu.
Ryszard Bobrowski, Przegląd Europejski. Ja się chciałem zapytać panelistów o ich próbę spojrzenia na dalsze losy projektu europejskiego pod nowym rządem niemieckim. Obojętnie, czy to będzie koalicja CDU, CSU, socjaldemokraci czy Zieloni. Jak to będzie wyglądało z tą piękną ideą europejską w latach, które są przed nami? Dziękuję bardzo.
To po kolei, tak? Do wszystkich panelistów tak.
Jeśli można.
To może teraz, żeby trochę pozwolić panu ambasadorowi odpocząć, to zacznę od lewej strony.
Więc ja myślę, że te skłonności do tego, żeby z kryzysu wychodzić poprzez realizację sloganu Więcej Europy w Europie, czyli szybsza integracja, a nawet zmierzanie, bo takie dokumenty już na stole leżą, zmierzanie do powołania federalnego państwa Europa, będą przez partię rządzącą CDU, CSU raczej hamowane, bo tu będzie więcej realizmu w podejściu do tego typu projektów, ale wiadomo, że SPD i Zieloni są entuzjastami takiego projektu, że im więcej tego federalizmu, tym lepiej. To wynika też pewnie z ideologicznych kwestii ponadnarodowych, że tak powiem. I tak to widzę, że w tych latach 2013-17 Angela Merkel i jej partia będą raczej realistycznie to oceniać, a tamci będą euroentuzjastyczni. Ale jeżeli się okaże, że jakiś element tego pogłębiania integracji jest i tak będzie odczytany jako korzystny dla interesów narodowych Niemiec, to będzie zrealizowany.
Ja już powiedziałem na początku, że moim zdaniem Niemcy stały się zakładnikiem swojej strategicznej decyzji. I podjęcie tej decyzji wynikało, czyli że bronimy euro bez względu na to, co się będzie działo i jakie będzie miało to konsekwencje. Decyzja została podjęta moim zdaniem ze strachu. Głównym motywem był jednak strach. Był strach przed inflacją, rozpadem systemu finansowego i konsekwencjami polityczno-społecznymi w Niemczech. To był strach przed opinią publiczną i paniką w opinii publicznej. I to był strach też przed własną odpowiedzialnością, bo jednak mainstream, nie wiem jak z establishmentem, ale mainstream od połowy lat 90. w niemieckiej polityce tłumaczył obywatelom niemieckim, że Unia Walutowa jest dobrym projektem.